Może to były na początku ogródki działkowe, a ludzie zaczęli na nich mieszkać.
No, trochę tak to wygląda. Są ogródki, kwiatki tutaj sobie hodują. Słysząc słowo slumsy, wyobrażam sobie coś innego.
Ja i tak nie czuję się tu komfortowo.
Ale mi ludzie tam przemili. <laughs>
No, powiedzieli, że Bóg cię opuścił, że tu idziemy.
A, tutaj są takie, widzicie, te takie czarne brykiety okrągłe. To oni na tym gotują i tak dalej. Nie no, ale tak generalnie, to oglądając jakieś materiały, które inni wrzucali na YouTube, to było to tak zmontowane, jakby to faktycznie była tragedia.
No.
A jakby teraz jesteśmy na przykład na jakimś targu.
Tak.
I jakby to wygląda całkiem normalnie, w sensie
Jest bardzo zielono na pewno.
tak.
Tamte filmy, które oglądaliśmy, też były zimą, więc to jest może wtedy też nie było widać tej zieleni.
Jest to samowolka budowlana, ale na przykład pod względem czystości, o, nawet mają, proszę bardzo,
Tak, bo tutaj też duży problem z tym mieli, bo tutaj wszystko Tak, bo oni sobie gotowali na tych brykietach, a to wszystko jest...
gaśnicę. A, z pożarami. Faktycznie. Faktycznie. No, ale jakby pod względem jakby czystości, albo przynajmniej z zapachu, to jest lepiej niż w mieście. W niektórych uliczkach. O, proszę, toaleta postawiona.
Może tutaj?
To nie wygląda jak dojście do uliczki jakiejś.
No właśnie, to są uliczki.
Dobra.
Nie.
Co nie?
Możemy się zejść też tam wcześniej bez przechodzenia przez mostek na przykład. Też ten mostek wygląda tak dosyć...
Zuzi chyba nie chodziło o mostek.
Aha.
No właśnie tego nie wiem. Chyba trochę tak.
Ja tam nie idę.
<laughs> A tak myślałem. O, to są te takie psy szczęścia.
To też wygląda jak uliczka.
Tak? Dobra, to ja idę.
Też zerknę.
Jakby już.
No widzisz, to są uliczki, bo tam były wejścia do domu.
Tak.
Tam były wychodki, tam ktoś chyba w ogóle wodę sprzedawał.
Tak. Co tam jest?
To jest taka deska.
Aha.
Jest jakiś ten.
Zaplombowane.
No jakby...
No to mogłaby być plomba. Jest nawet data, że 28.10.
A jesteś w stanie to przetłumaczyć? Co mi się nagrzewa telefon? O.
Ma znaczenie jak dla Gneumpagi, artykuł 110, smak działania.
Czyli powołanie jakieś prawo, więc pewnie tak.
Tak.
Pewnie jest to zaplombowana dom, żeby nikt się tu więcej nie wprowadził.
No.
Ludzie chcą mnie zatrudnić za 0 złotówki na fotografa.
Nie za 0 złotówki, tylko za stawkę wolontariacką.
No to czyli 0 złotówki.
Myślę, że za takie ładne zdjęcia nawet podwójną możesz dostać. O, ten dom został zamknięty z powodu domów publicznych. Obiekt zapobiegający nie mogą deformować. Aha, że nie wolno wchodzić, bo jest to... Ta kratka też chyba jest właśnie tutaj, blokuje wejście.
Okej.
No, to też jest jedno z...
I tam też kłódki pozaukładane. A ta niebieska tabliczka co znaczy?
Już ci mówię. Obszar zamieszkania. A nie, to jest po prostu adres.
A, czyli adresy takie na tabliczkach są. Dobra, faktycznie dość ciasno.
Wejść tam dalej?
Możemy zobaczyć jeszcze kawałek. Żeby tu nikomu do domu nie wejść. A tu też zaplombowane.
To też jest zaplombowane, no. Rezydencja publiczna poprzez czasową przeprowadzkę rezydenta. Informujemy, że nieuprawnione naruszenie lub uszkodzenie zamkniętego obiektu mieszkalnego może zostać ukarane zgodnie z ustawą. Strata tata. No. I tutaj prezes Seoul Housing and Urban Corporations.
No dobra, czyli po prostu wysiedlają wszystkich po kolei.
Tak.
Tam jest chyba już ślepa uliczka.
No, już tutaj się kończy.
Jakie kwiaty? No, chyba tak. No to normalnie podobno i fryzjerzy, i kwiaciarnie, i sklepy spożywcze.
No wiesz, tutaj nawet chyba jakiś sklep, zakład zamknęli. Tutaj chyba piszą o dofinansowaniach do wynajmu mieszkania dla tych ludzi, żeby własnowolnie opuścili to miejsce. Tutaj są jakieś chyba progi? Nie do końca rozumiem, jakieś...
Okej. A tu niezły kontrast tych budynków tutejszych i bloków ładnych z tyłu.
4마리 10,000원, 5마리 10,000원에 골라드리고 염장이 잘 되어 맛이 최고인.
I to chyba sklep jest obwoźny.
Tak.
Ja wiem, że to zawsze złe porównanie, ale ja mam wrażenie, że ludzie jakby nie mieszkali w złych warunkach, to że pierwsze, o co zadbają, to właśnie o to, żeby oni dobrze wyglądali. W sensie o to jesteś w stanie łatwiej zadbać, a przynajmniej czujesz się też lepiej ze sobą. Na przykład w Afryce, jak są te mniejsze miejscowości, to oni potrafią mieszkać też w jakichś takich lepiankach zlepionych i tak dalej, ale chodzą w najlepszych ciuchach, najnowsze telefony i dobrze wyglądają.
Ale też oprócz takich miejsc jak to, w którym śmierdzi, to nie jest jakoś śmierdzące. Chociaż tutaj akurat źle zaczęłam temat, bo zaczęło śmierdzieć.
<laughs> Nie no, spodziewałem się, że będzie jakoś tragiczniej. W sensie, nie jest tragicznie, oczywiście w mieszkaniu w takich warunkach. Słabo bardzo. I szkoda tych ludzi, ale widać, że dbają o tą swoją przestrzeń jakoś wspólnie. Faktycznie to jest kościół.
Mhm.
Gdzie się do tego kościoła wchodzi?
Tutaj.
Tak?
No myślę, że tak. Przepraszam. No to i ludzie zdejmują buty. Nawet jest klima w kościele chyba.
Dobra. No właśnie, no ale jesteś w stanie pewnie prędzej zadbać o... W sensie zarobić na zakup samochodu, zarobić na ubrania i tak dalej, niż na zakup mieszkania w tych blokach obok.
Pamiętaj, że w Korei masz opłaty z góry, czyli jeżeli wynajmujesz na 2 lata na przykład, to musisz z góry zapłacić za 2 lata za wynajem.
Jo. Cześć, Psiunia!
No.
Co u ciebie, ziomeczku?